Z 2 do 3 zł za godzinę rośnie od nowego roku wysokość opłaty parkingowej w Brzesku. Złotówkę i 50 groszy trzeba zapłacić za 30 minut pozostawienia samochodu. To wynik decyzji radnych, którzy przegłosowali podwyżkę opłat. Pomimo planów władz miasta, by płatną strefą objąć także plac targowy i okolice, na razie pozostanie on wolny od opłat. Jest to pierwsza podwyżka opłat od 11 lat. Strefa licząca ponad 780 stanowisk została poszerzona o 20 nowych miejsc, które wyznaczono w pobliżu miejskich szalet. Władze Brzeskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przekonują, że to realizacja oczekiwań mieszkańców. Mieli oni argumentować, że uporządkuje to kwestię parkowania i zwiększy bezpieczeństwo. Dalsze poszerzenie strefy o kolejnych 300 miejsc miało przynieść objęcie nią Placu Kupieckiego i okolic. Zdaniem autorów pomysłu miało to wymusić większą rotację aut w tym miejscu, które często zaparkowane rano pozostają tu na cały dzień. Jedną z propozycji było wprowadzenie pierwszej godziny parkowania za darmo, żeby każdy mógł kupić podstawowe produkty i zrobić miejsce innym. Ostatecznie jednak po dyskusji władze miasta ustąpiły przed argumentami handlowców z targowiska. Tłumaczą oni, że w związku z bezpłatnym parkingiem przy położonej w pobliżu galerii rozwiązanie spowoduje zmniejszenie zainteresowania ich ofertą. Kolejną propozycją jest wprowadzenie pierwszej bezpłatnej godziny parkowania na placu przed budynkiem Urzędu Miasta i Starostwa Powiatowego. Petenci mogliby wtedy załatwiać swoje sprawy, a część osób parkujących przez cały dzień przed urzędami musiałaby przenieść się w inne miejsce. Dyrektor Brzeskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Marek Dadej powiedział Kronice, że sprawa powróci, kiedy możliwy będzie konsensus w tej kwestii. Do zmian niezbędna będzie jednak decyzja radnych. Dodajmy, że po podwyżkach całodzienny bilet parkingowy kosztuje 15, a nie 10 zł, a za miesięczny trzeba zapłacić 110 zł. Kiedy chcemy wykupić abonament roczny, trzeba się liczyć z wydatkiem 1080 zł. Chyba że mieszkamy przy miejscu parkingowym, wtedy roczny abonament można wykupić już za 150 zł. Przychód z tytułu parkingów wyniósł w ubiegłym roku blisko 1 162 000 zł. Koszty obsługi systemu, w którego utrzymanie zaangażowanych jest 10 osób, BOSIR oszacował na 25 tysięcy. Według przyjętej uchwały kierowca pozostawiający auto ma 10 minut na opłacenie parkowania w parkomacie lub aplikacji od momentu zatrzymania się. Decyzja o nałożeniu kary za przekroczenie opłacanego czasu następuje po kolejnych 5 minutach. To ważna decyzja szczególnie dla północnej części powiatu brzeskiego, zwłaszcza mieszkańcy Rylowej i Szczurowej czekali od lat na rozpoczęcie budowy południowej obwodnicy tej ostatniej miejscowości. Wiadomo już, że jest finansowanie dla inwestycji. Na razie rząd zarezerwował na ten cel 35 milionów złotych. Osoby mieszkające w pobliżu drogi wojewódzkiej 964 od lat odczuwają uciążliwości związane z dużym ruchem samochodów, które przejeżdżają obok domów. Jak mówi Kronice wójt Szczurowej Zbigniew Moskal, Obwodnica ma pozwolić na rozładowanie ruchu, a także zwiększyć bezpieczeństwo pieszych i kierowców. Początek obwodnicy zaplanowano na granicy Rylowej i Bożęcina, a zakończenie na projektowanym skrzyżowaniu z istniejącą obwodnicą Szczurowej i Niedzielisk przy drodze wojewódzkiej 768. Długość drogi wyniesie blisko 4,5 km. Zaplanowano na niej budowę dwóch rond i dwóch skrzyżowań skanalizowanych. Powstaną także przepusty i przejścia dla zwierząt. Wzdłuż obwodnicy mają powstać drogi serwisowe, z których będą mogli korzystać również rowerzyści. Jeszcze w 2009 roku wydana została decyzja środowiskowa na realizację inwestycji, jednak postępowanie w sprawie zezwolenia na budowę było przez dłuższy czas zawieszone. Dopiero po tym, jak taką decyzję we wrześniu tego roku wydał wojewoda małopolski, pojawiła się obietnica finansowania. Trwa procedura wykupu gruntów pod drogę. Za działki wycenione na 6 milionów złotych płacą po połowie samorząd Szczurowej i województwo. Całkowity koszt inwestycji jeszcze przed podwyżkami cen prac budowlanych oszacowano na 59 milionów złotych. Realizacja zaplanowana została w latach 2022-2024. Zabrzmiały pieśni patriotyczne, ale była też edukacja historyczna na temat Powstania Wielkopolskiego. Ten zryw miał duże znaczenie dla odzyskania przez Polskę niepodległości. W 103. rocznicę jego wybuchu po raz pierwszy w naszym kraju obchodzono Narodowy Dzień Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. W Brzesku w poniedziałkowy wieczór w sali Regionalnego Centrum Kulturalno-Bibliotecznego koncertowała Orkiestra Baczków, finalista ostatniego programu telewizyjnego Mam Talent. Wydarzenie zorganizowało Stowarzyszenie Be Active. Mimo ponad 100 lat od tego zwycięstwa trochę marginalizuje się znaczenie powstania, a było ono jednym z nielicznych zwycięskich zrywów w historii, powiedział kronice Seweryn Kozub ze stowarzyszenia. Orkiestra Baczków wystąpiła w towarzystwie świetnych wokalistów. Na scenie prezentowali się soliści Justyna Janik, Aleksandra Gawłowicz, Monika Wojciechowska, Jolanta Zwierniak, Wiktoria Kasprzyk, Zuzanna Kożuch, Tomasz Jarosz i Szymon Bełciak. Koncert cieszył się sporym zainteresowaniem, pomimo że ze względu na pandemię nieco ograniczono liczbę miejsc. Program został zgrupowany w trzech blokach pieśni patriotycznych, czy też żołnierskich, chrześcijańskich oraz współczesnych. Ku zaskoczeniu organizatorów to właśnie współczesne kompozycje wywołały chyba najwięcej emocji, szczególnie kombinat w wykonaniu Justyny Janik. Udział w wydarzeniu był nieodpłatny, jednak organizatorzy zachęcali do przyłączenia się do akcji na rzecz wsparcia Marcina Sumary. 36-letni mieszkaniec Brzeska po udarze krwotocznym doznał niedowładu czterokończynowego. Konsekwencją okazało się porażenie, czyli stan, w którym świadomość i sprawność umysłowa zostały zachowane, ale nie ma możliwości kontrolowania ciała ani też porozumiewania się za pomocą słów, a jedynie za pomocą sporadycznych gestów. Jak napisała mama chorego, inicjując zbiórkę publiczną na portalu Się Pomaga, na jego rzecz, mój syn w jednej chwili stał się więźniem własnego ciała. Wiem, że jedyną szansą na walkę o sprawność jest intensywna, specjalistyczna rehabilitacja. Niestety nie jestem w stanie sama jej zapewnić, tłumaczy pani Anna. Akcja, którą wsparło już ponad 560 osób, pozwoliła dotychczas na zebranie blisko 20 tysięcy złotych i wciąż trwa.
Brzesko delikatnie w górę, Bochnia prawie na tym samym poziomie, Kraków lekko do przodu, Tarnów pikuje w dół. Tak wygląda podsumowanie zmian demograficznych w latach 2004-2020 na terenie poszczególnych samorządów naszego regionu. Dane zaprezentowało pismo samorządu terytorialnego Wspólnota. W powiecie brzeskim można się doszukać takiej prawidłowości, że im dalej na północ, tym bardziej zmniejsza się liczba mieszkańców. Być może znaczenie ma tutaj także oddalanie się od autostrady. Ujemne saldo migracyjne mają gminy Bożęcin minus 1,64% oraz Szczurowa aż minus 4,62%. Na razie ceny działek budowlanych są tutaj nieco niższe, ale przy planowanych modernizacjach sieci dróg tendencje demograficzne na tym terenie mogą się niebawem zmienić. W drugą, południową stronę od autostrady nie ma już takiej prawidłowości, choć najwięcej populacyjnie zyskał położony najbliżej Brzeska i przy Sądeczance Gnojnik, ponad 11%. Całkiem nieźle sytuacja wygląda także w mniej dostępnej komunikacyjnie gminie za Górką, czyli Iwkowej. Tutaj liczba mieszkańców wzrosła o ponad 8,5%. Nie może narzekać także Czchów, choć nie jest już może letnią stolicą Małopolski ze względu na piękne widoki i malownicze pejzaże naddunajeckie. Działki budowlane cieszą się tutaj taką popularnością, że gmina zyskała ponad 7% populacji. Z danych demograficznych Głównego Urzędu Statystycznego zebranych pod koniec ubiegłego roku wynika, że średni Kowalski w gminie Brzesko ma niespełna 41 lat i jest nieco młodszy niż średni Polak. Według oficjalnych danych ponad 57% mieszkańców gminy żyje w związku małżeńskim, a tylko 2% jest po rozwodzie. Niespełna 9% to wdowy i wdowcy. W 2020 roku na terenie gminy zameldowało się 257 osób, a decyzję o wymeldowaniu podjęło 275 mieszkańców. Jednak co ciekawe, wśród nowo zameldowanych 15 osób przyjechało z zagranicy, a jednocześnie zarejestrowano 4 wymeldowania za granicę, co pokazuje, że ludzie na stałe raczej wracają niż wyjeżdżają. W 2020 roku w gminie Brzesko oddano do użytku 129 mieszkań, z czego blisko 39% na sprzedaż lub do wynajęcia. To znacznie mniej niż średnio w województwie i w kraju. Ale jak już budujemy, to na bogato. Nowe mieszkanie ma średnio 117 m2 i prawie 5 pokoi, a to z kolei znacznie więcej od przeciętnej powierzchni użytkowej dla województwa i dla całego kraju.